Drodzy Państwo, ostatnio byłem na premierze najnowszych smartfonów Motorola. To są trzy konkretnie urządzenia, ponieważ wszystkie te trzy urządzenia są pod pewnym względem bardzo ciekawe. Chciałbym Państwu trochę o nich opowiedzieć. Ja mam jedno z tych urządzeń ze sobą dzisiaj w studio. Nie mam tego najciekawszego, natomiast już mam obiecane, że dostanę to urządzenie najciekawsze, ale opowiem o tych wszystkich trzech urządzeniach i pokażę dokładnie to konkretne urządzenie, które ze sobą przywiozłem, czyli tego, tego konkretnego smartfona, a tego najciekawszego na pewno będę starał się jeszcze wypożyczyć do testów i Państwu dokładnie pokazać w którymś z przyszłych odcinków mojego programu. Mowa mianowicie o nowych członkach serii Motorola Edge trzydzieści. Ja już smartfony Motorola Edge trzydzieści pokazywałem Państwu w programie. Pokazywałem podstawowy model Motorola Edge trzydzieści i pokazywałem model Motorola Edge trzydzieści Pro, który jest wyposażony w potężny procesor Qualcomm Snapdragon osiem Gen jeden czy osiem Gen jeden. Najnowszy model, który się pojawił w ramach, w ramach tej linii Motorola Edge trzydzieści, nazywa się Motorola Edge trzydzieści Ultra i on ma jeszcze mocniejszy procesor. Tam jest procesor osiem plus Gen jeden. osiem plus Gen jeden powinien być o kilkanaście do kilkudziesięciu procent wydajniejszy od tego osiem Gen jeden. Ja to oczywiście sprawdzę osobiście, jak już uda mi się wypożyczyć do testów. Dzisiaj mam troszeczkę gorsze urządzenie, o tym gorszym Państwu opowiem. Wracając jeszcze do tego modelu Ultra. Ultra ma jeszcze jedną ciekawą rzecz, mianowicie ma aparat fotograficzny z matrycą, uwaga, dwieście megapikseli. To chyba po raz pierwszy rzeczywiście w takich urządzeniach konsumenckich, które trafiają na rynek, że mamy matrycę dwieście megapikseli. Może, może jakieś na wcześniej smartfony się pojawiały takie mniej popularne, ale w przypadku akurat takiej marki dużej, znanej jak, jaką jest Motorola, tutaj akurat rzeczywiście ta firma sięga w tej chwili po taką dużą matrycę. Ja Państwu też opowiadałem wcześniej, że Motorola zamierza powrócić do, do tego wyścigu o o tego klienta najbardziej zamożnego, najbardziej wymagającego. Te, ta seria Motorola Edge trzydzieści, także poprzednia Motorola Edge dwadzieścia, to były takie smartfony przeznaczone właśnie dla bardzo wymagających użytkowników. Przez jakiś czas Motorola, o Motorola trochę było ciszej, jeśli chodzi o rynek smartfonów. Teraz rzeczywiście firma tutaj bardzo wyraźnie zaznacza swoją obecność i te modele, które zostały pokazane, też udowadniają, że starają się tutaj panowie, panowie i panie z Motorola rywalizować z tymi obecnymi liderami, czyli oczywiście z Applem, z Samsungiem, z Xiaomi, z Huawei'em. Tutaj oni chcą również, żeby użytkownicy potencjalnie wybierali właśnie smartfony Motorola zamiast tych innych wymienionych przeze mnie marek. Natomiast wracając do tej nowej serii. W ramach nowej serii mamy trzy modele, czyli mamy Motorola Edge trzydzieści Ultra, to jest ten smartfon z najmocniejszym procesorem i z aparatem dwieście megapikseli. Motorola Edge trzydzieści Fusion, to jest smartfon, którego dzisiaj przywiozłem z sobą do studia. I Motorola Edge trzydzieści Neo, którego być może też wypożyczę. To jest akurat już najprostszy, najmniej zaawansowany z tych trzech modeli, aczkolwiek bardzo ciekawa rzecz jest w jego przypadku, mianowicie Motorola nawiązała współpracę z Pantone.
Co oznacza, że nowe smartfony Motorola będą miały kolory właśnie z palety barw Pantone i w przypadku akurat tego Edge trzydzieści Neo, tam jest taki bardzo charakterystyczny kolor, który się nazywa Very Peri. Very Peri to jest taki fioletowy, taki wrzosowy kolor, który jest kolorem roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. On w rzeczywistości wygląda naprawdę bardzo ładnie i dla osób, które, dla których parametry smartfona nie są tak naprawdę tak bardzo istotne, a ważne jest to, żeby z tym smartfonem rzeczywiście się wyróżnić na ulicy, żebyśmy nie mieli takiego zwykłego czarnego albo białego smartfona, to możemy rzeczywiście kupić sobie te, ten model Edge trzydzieści Neo w takim kolorze właśnie Very Peri, czyli kolorze roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, który się bardzo rzuca w oczy. Oczywiście w przyszłym roku już będzie ten kolor niemodny, pojawi się jakiś kolejny, ale być może wówczas Motorola też wprowadzi kolejny kolor do palety tych kolorów modelu Edge trzydzieści Neo. Ale wracając może do Motorola Edge trzydzieści Fusion. To jest ten smartfon, którego dzisiaj właśnie przywiozłem ze sobą. On też wygląda bardzo ładnie. To jak się Państwo przyjrzycie temu smartfonowi, jego plecki są w takim kolorze perłowym. To nie jest taki biały kolor, ale on się tutaj zmienia. Postaram się jakoś tak odbić Państwu światło do kamery, żebyście Państwo zobaczyli tutaj zmiany tych, tych kolorów. Więc na pewno jest to kolor, który jest, który będzie się wyróżniał na, na ulicy. Smartfon też jest bardzo solidnie wykonany, ponieważ jego obudowa, cała jego ramka jest wykonana z metalu, czyli jak go bierzemy do ręki, to czujemy ten chłód tego metalu. Też czujemy, że on jest taki przyjemnie ciężki, ten smartfon. I ma zaokrąglone, zaokrąglone krawędzie zarówno z tyłu, jak i z przodu. Czyli ten ekran tutaj z przodu to jest ekran oczywiście AMOLED, czy P AMOLED dokładnie. Ekran o przekątnej sześć i pół cala i o odświeżaniu sto czterdzieści cztery herce, czyli bardzo wysokie odświeżanie mamy w przypadku tego smartfona, czyli tutaj wszystko oczywiście absolutnie błyskawicznie działa na tym smartfonie. I to, że, smart, to, że ekran jest wygięty tutaj na boki, to Motorola wykorzystała do tego, żeby wyświetlać różne powiadomienia użytkownikowi. Może nie są to jakieś bardzo skomplikowane powiadomienia, po prostu krawędzie tego ekranu zapalają się w różnych kolorach, czyli jak kładziemy smartfon ekranem do dołu i ktoś do nas dzwoni, albo włącza się budzik, albo jakieś powiadomienie przychodzi, to tutaj z boku zapala się krawędź tego ekranu i ta krawędź podświetla nam biurko, więc potencjalnie bez podnoszenia ekranu możemy stwierdzić, czy ktoś do nas po prostu dzwoni, czy to jest tylko i wyłącznie alarm. Więc ciekawa, aczkolwiek bardzo prosta funkcja. Oczywiście, tak jak w przypadku innych smartfonów Motorola, które Państwu już pokazywałem wcześniej, mamy te gesty Motorola, które bardzo mi się tutaj akurat podobają, czyli to, że jak obracamy na przykład tym smartfonem, to włącza nam się aparat. Dobra, wyłączę ten aparat. Albo jak potrząśniemy tym smartfonem, to włącza nam się latarka. To jest też fajna, fajna rzecz, jak rzeczywiście chodzimy gdzieś po jakiejś ciemnej uliczce i chcemy sobie oświetlić drogę, to nie musimy po prostu szukać w telefonie, w ustawieniach tej latarki, tak jak w przypadku większości smartfonów, że wyciągamy z, z kieszeni czy z jakiejś torebki tego smartfona i potem szukamy, żeby się nie przewrócić tej, tej latarki. Tutaj wystarczy, że potrząśniemy tym smartfonem i ta latarka nam się włącza czy wyłącza. Bardzo prosta, ale bardzo użyteczna funkcja.
No i mamy oczywiście tutaj platformę Ready for, o której też opowiadałem wcześniej, czyli ten smartfon może działać jako kamera internetowa w bardzo prosty sposób. Wystarczy tutaj podłączyć tego smartfona do naszego laptopa i nasz laptop wykryje go jako kamera internetowa, więc możemy wykorzystać matrycę tego aparatu jako kamera, dzięki czemu oczywiście jakość obrazu będziemy mieli znacznie lepszą niż w przypadku tych kamer, które są wbudowane w naszego laptopa i nie musimy koniecznie też kupować takich dedykowanych kamer, o których oczywiście opowiadam też wielokrotnie w moim programie, ale jeżeli niekoniecznie chcemy kupować takie, takie dedykowane urządzenie, mo- możemy tego smartfona po prostu założyć na statywie. Tutaj taki statyw kupujemy za siedem do dziesięć złotych, stawiamy te, tego smartfona na statywie koło naszego laptopa i możemy z niego korzystać jako z kamery internetowej. Ten smartfon może również działać jako samodzielny komputer, czy też również dzięki tej platformie Ready for. Ja o tym też opowiadałem w moim programie, czyli możemy podłączyć do dużego ekranu tego smartfona i bez jakiegokolwiek innego dodatkowego urządzenia ten smartfon, czyli bez, bez zewnętrznego komputera, ten smartfon będzie udawał taki duży komputer. Czyli oczywiście mamy tutaj system Android, to nie jest Windows, czyli tutaj są te aplikacje androidowe, ale te aplikacje androidowe będziemy mogli uruchamiać w okienkach, będziemy mogli te okienka powiększać, zmniejszać, przesuwać, możemy ich mieć wiele na ekranie. Wiele takich aplikacji, które w tej chwili są na Androida wydawane, są już przystosowane właśnie do takiego trybu pracy na dużym ekranie, czyli w przypadku Samsunga to jest na przykład DeX, w przypadku Huawei'a to jest P C Mode. Tutaj mamy właśnie ten tryb Ready, Ready for, czyli podłączamy tego smartfona do dużego ekranu, podłączamy sobie klawiaturę Bluetooth i myszkę Bluetooth i możemy na tym smartfonie pracować jak na normalnym komputerze. Tutaj procesor mamy trochę oczywiście słabszy niż w przypadku Motorola Edge trzydzieści Pro albo Edge trzydzieści Ultra. Tutaj mamy Snapdragona osiem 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 plus pięć G. To jest troszeczkę mocniejszy model niż osiem osiem osiem. Ja robiłem testów, trochę testów wydajności i jeśli chodzi o, o osiągi tego procesora, on jest porównywalny do Snapdragona osiem osiem osiem, więc tutaj jakoś ta wydajność szczególnie nie wzrosła. Natomiast pamiętajmy, że Snapdragon osiem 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 jest wciąż jednym z najszybszych procesorów do smartfonów na rynku. Oczywiście nie licząc osiem Gen jeden czy osiem plus Gen jeden, tego kolejnego modelu, który jest w Motorola Edge trzydzieści Ultra. Więc mamy na pewno tutaj bardzo dużo wydajność, mamy też dużo pamięci. Akurat w, tej, w tym egzemplarzu, który dostałem do testów, to mam tylko osiem giga ramu i sto dwadzieścia osiem giga na dane, ale możemy również tego smartfona kupić w wersji z dwunastoma gigabajtami ramu i dwieście pięćdziesiąt sześć, a nawet pięćset dwanaście gigabajtów miejsce na dane. Dla wszystkich fanów, którzy lubią, oprócz tego, że sobie pracują na tym smartfonie i odbierają maile, czy mają jakieś dokumenty firmowe. O, tutaj właśnie jeszcze warto podkreślić, że w przypadku smartfonów Motorola mamy tą technologię ThinkShield for Mobile, czyli technologię, która zabezpiecza sprzętowo nasze dane w przypadku jakiejkolwiek próby ingerencji w naszego smartfona, także przez szkodliwe oprogramowanie. Ta, ta, ta platforma ThinkShield for Mobile blokuje tego typu próby dostania się do naszych prywatnych danych i zabezpiecza je przed niepowołanymi oczyma. Więc oczywiście ten smartfon bardzo dobrze się sprawdzi w warunkach firmowych, ale sprawdzi się również w takich warunkach rozrywkowych, czyli gdy, gdy po godzinach chcemy obejrzeć sobie na nim film, czy, czy jakiś serial, czy pograć w grę, to wydajność będzie absolutnie wystarczająca do tego, żeby na nim uruchamiać różne gry. Mamy tutaj dźwięk również Dolby Atmos. Tu nawet mamy na wierzchu tego smartfona oznaczenie Dolby Atmos, czyli będzie tutaj rzeczywiście ten dźwięk dużo lepszy niż w przypadku takich najprostszych smartfonów. Ten ekran jest rzeczywiście genialny. Ja już to opowiadałem w przypadku smartfonów Motorola, że bardzo mi się te ekrany tutaj podobają i widać, że, że firma tutaj bardzo dużo uwagi przykłada, żeby te ekrany były bardzo wysokiej jakości. No i mamy również nowy moduł aparatów. Tutaj w przypadku akurat tego smartfona mamy dwa aparaty, czyli mamy aparat główny pięćdziesiąt megapikseli, czyli mamy zupełnie nową matrycę, nową, jaśniejszą matrycę, która też bardzo dobrze sobie radzi w ciemnych warunkach. I mamy obiektyw szerokokątny trzynastomegapikselowy. Niestety nie mamy teleobiektywu. Ten teleobiektyw czasami się przydaje, na przykład jak jesteśmy na konferencjach, prezentacjach, chcemy zrobić zdjęcie ekranu, to wtedy taki dwukrotny czy trzykrotny teleobiektyw jest przydatny. Tutaj tego teleobiektywu co prawda nie ma, ale ponieważ mamy tą matrycę pięćdziesięciomegapikselową, więc możemy sobie tak zoomowo, zoomem cyfrowym przy, przybliżyć ten ekran i wyciąć sobie ten fragment. On nadal będzie dość czytelny, ale oczywiście troszeczkę tutaj brakuje tego zoomu czy tego przybliżenia optycznego. Oczywiście teleobiektyw taki optyczny znalazł się w tym naj, najwyższym modelu Edge trzydzieści Ultra, który postaram się Państwu w przyszłości zaprezentować. Więc bardzo ciekawe urządzenie. Bardzo ciekawe też alternatywa dla wielu innych smartfonów, które to są teraz na rynku. Jeżeli Państwo nie chcecie być tak zupełnie sztampowi i kupić kolejnego Samsunga czy kolejnego Xiaomi, możecie właśnie rozważyć potencjalnie taką Motorolę. Też jej dużą zaletą jest to, że mamy tutaj czysty system Android dwanaście, to jest bardzo mało takiego crapware'u, czyli tych dodatkowych aplikacji, więc fajnie się z tego telefonu korzysta. Ja na razie niedługo ten, ten telefon już odsyłam z powrotem do Motorola i będę starał się wypożyczyć model Edge trzydzieści Ultra, który jest rzeczywiście dużo ciekawszy i o tym modelu też Państwu opowiem w moim programie. Bardzo teraz dziękuję za oglądanie programu ITbiznes, no i oczywiście zapraszam do oglądania mojego programu w przyszłym tygodniu. Dziękuję, do zobaczenia.